This lovely looking thing is the new Porsche 911 Sport Classic, and it's a little bit like a pair of limited edition Nike Air Jordan trainers, because it's essentially a greatest hits of 911s from the past, only updated with modern technology and performance.
Ta cudownie wyglądająca rzecz to nowe Porsche 911 Sport Classic i przypomina limitowaną edycję Jordanów, bo zawiera w zasadzie najlepsze elementy z modeli 911 z przeszłości, tylko że ulepszone pod względem technologii i wydajności. Jest też drogie, bo niewiele sztuk powstanie, będzie gratką dla kolekcjonerów, jak niektóre modele Jordanów.
It's also quite expensive though, because it's going to be made in small numbers, it'll end up quite collectible, like a set of Air Jordans.
A w tym filmie powiem wam o wszystkich zmianach w tym samochodzie, przejadę się nim i owszem sprawdzę, jak jest szybki do setki, bo nazywam się Matt Watson, a wy oglądacie carwow.
Now in this video I'm going to talk you through all the upgrades on this car, take it for a drive, and yes, I'm going to launch it to see how quick it is from 0 to 60 miles an hour, because I'm Matt Watson and you're watching CarWow. Buy, sell,
Car. Wow.
Zacznijmy ten film od omówienia silnika, którego ze względu na to, że jest to 911, nie można zobaczyć.
Let's start this video by talking about the engine, which, because it's 911, you can't see it. It's hidden. All you can see are these fans.
Jest ukryty, widać tylko wentylatory.
Anyhow, the big news is that it's a 3.8 litre twin turbo for the 911 Turbo and Turbo S.
Jednak ważne jest to, że mamy tu 3,8 litra Twin Turbo z 911 Turbo i Turbo S. W Turbo S jego moc wynosiła 650 koni i 800 Nm, jednak tutaj wynosi 550 koni i 600 Nm.
However, in the Turbo S, it tops out 650 horsepower and 800 newton meters of torque, but here it delivers just 550 horsepower and 600 newton meters of torque. The reason is this has a manual gearbox and they needed to downgrade the torque for that gearbox, otherwise it would go bang.
Powodem jest to, że mamy tu manualną skrzynię, przez którą trzeba było zmniejszyć moment obrotowy. W przeciwnym razie uległaby awarii. Co więcej, Sport Classic ma napęd tylko na tylną oś, zatem może to i dobrze, że nie osiąga takiej mocy jak Turbo S.
Also, the Sport Classic is rear-wheel drive only, so maybe it's a good thing it hasn't got full power with Turbo S.
Myślę też, że oszczędzają na mocy przez wzgląd na nadchodzące GT2 RS.
I think they're saving that kind of output for the forthcoming GT2 RS.
W każdym razie ten wóz i tak jest dość szybki.
Anyhow, this thing is still pretty fast. It will top out 196 miles an hour.
Jego prędkość maksymalna to 315 na godzinę, a jeśli chodzi o przyspieszenie, za jakiś czas w tym filmie osobiście się o tym przekonam.
As to the acceleration, well, a bit later on in the video, I will launch the car to see how quick it is from 0 to 60 miles an hour.
Jeżeli interesuje Was to, jak szybkie są poszczególne auta, pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, aby włączyć powiadomienia.
And if you like watching cars being launched to see how quick they are, then make sure you subscribe to this channel and hit the bell icon to turn your notifications on.
W ten sposób nie ominie Was żaden film.
That way, you won't miss a single upload. The 911 Sport Classic gets carbon ceramic brakes as standard.
911 Sport Classic jest wyposażony w hamulce węglowo-ceramiczne w standardzie.
So you've got 420mm discs up front gripped by 10 piston calipers and 390mm discs at the rear gripped by 4 piston calipers.
Mamy 420 mm z przodu z 10-tłoczkowymi zaciskami i 390 z tyłu z 4-tłoczkowymi.
Now let's check out their performance.
Przetestujmy teraz wydajność. Sprawdzę, na jakim dystansie zatrzyma się to auto w czasie hamowania przy prędkości 100 na godzinę.
Now I'm going to see how long it takes this car to stop from 60 miles an hour or 100 kilometers an hour.
Pełne zatrzymanie teraz.
So I'm going to do a full emergency stop now. Oh, felt really strong.
Było czuć tę siłę.
Those brakes are good. It stopped in just 27 meters.
Zatrzymał się na odcinku 27 metrów.
That's about as good as I've ever had out of a car.
To prawie mój najlepszy wynik ever.
Wow. The Sport Classic gets loads of optional chassis upgrades as standard.
Sport Classic otrzymał wiele opcjonalnych ulepszeń podwozia w standardzie.
So you get adaptive dampers and the car rides 10 millimeters lower to the ground than a normal 911 Carrera.
Mamy adaptacyjne amortyzatory, auto jest obniżone o 10 mm w porównaniu ze standardowym 911 Carrera.
You've also got adaptive anti-roll bars, which can stiffen up or slacken off depending on how you're driving.
Dostaliśmy też adaptacyjne stabilizatory poprzeczne, które mogą się dostosowywać w zależności od tego, jak jedziecie.
There's also rear wheel steering and tilt vectoring. One thing it doesn't get though is the double wishbone suspension on the front axle like you get on the GT3.
Jest też tylny układ kierowniczy, ale nie ma tu zawieszenia z podwójnymi wahaczami na przedniej osi jak w GT3.
It's just a standard 911 MacPherson strut system.
Jest tutaj standardowe zawieszenie 911. Ok, sprawdźmy, jak te ulepszenia nadwozia przekładają się na jazdę.
Okay, let's see what these chassis upgrades do to how this car drives.
Od razu czuć, że mamy tu napęd na tylną oś.
So, whoa. <laughs> First off, the fact that this car is rear-wheel drive, you notice the feeling. It's just pushing you the whole time.
Cały czas popycha nas do przodu. W przypadku napędu na cztery koła, którego Porsche używa w turbo, to mimo że jest on nastawiony na tylną oś, jednak koniec końców w czasie przyspieszania na ciasnych zakrętach wyślę trochę mocy do przedniej osi, aby pomóc w jeździe.
I know that the four-wheel drive system that Porsche uses in the Turbo is rear drive biased, but ultimately when you go into a corner and it's tight and you accelerate hard, it's going to send power to the front to pull you out. With this, it won't, you can't do that.
W tym przypadku tego nie będzie.
Also, when you Tip it into a corner, the steering just feels a little bit more natural because it's not corrupted by drive shafts or anything like that.
Co więcej, kiedy wchodzimy w zakręty, układ kierowniczy jest odrobinę bardziej naturalny, bo nie wpływają na niego wały napędowe, a przez posiadanie napędu na tylną oś, sposób, w jaki wyjeżdżacie z zakrętu, jest o wiele ważniejszy.
And being rear wheel drive, the way you balance it out of a corner is much more important. So obviously you supply a bit of throttle to put the weight to the back of the car a bit more, and then it just helps settle the rear end.
Oczywiście dodajecie trochę gazu, by przenieść ciężar na tylną stronę samochodu, a to z kolei pomoże prawidłowo ją ustawić. W rezultacie jest trochę bardziej angażujący niż model turbo z napędem na cztery koła.
And it's just a bit more involving as a result than the four-wheel drive turbo models. Thing is, is it more involving than a GT3?
Pytanie, czy jest bardziej angażujący od GT3?
Well, no, it's not.
Cóż, nie jest.
It doesn't handle as well as a GT3.
Nie prowadzi się go tak dobrze jak GT3.
Driving on these really smooth German roads, or indeed a racetrack, a GT3 is more fun.
Jeżdżąc po tych zadbanych niemieckich drogach czy też po torze, z GT3 jest więcej zabawy.
It just is.
A jeśli chcecie zobaczyć moją recenzję tego auta, kliknijcie w wyskakujące okienko w prawym górnym rogu.
And if you want to see my full in-depth video review of that car, click on the pop-out banner up there.
Jednakże w UK, gdzie drogi nie są takie jak w Niemczech, są nieco bardziej zaniedbane, twarde zawieszenie GT3 może być problemem.
However, in the UK, where the roads aren't like they are in Germany and they're a bit crap, that front suspension in the GT3 can be a bit of a pain, and then this slightly softer car, still rear-wheel drive and good fun, well, when the conditions are right, it's probably slightly better choice for a blast at the weekend.
Wtedy ten nieco bardziej miękki samochód z napędem na tylną oś w odpowiednich warunkach może być odrobinę lepszym wyborem na weekendowy wyjazd.
Thing is though, the weather isn't always like this, is it?
Problem w tym, że pogoda nie zawsze jest odpowiednia, co nie?
And you've got a lot of power in this car, so ultimately, for all-round usability, if you want to be able to go out whenever you want, come rain or shine, you are better off with four-wheel drive when you've got this much power.
Dodatkowo mamy w nim dużo mocy, więc ostatecznie dla wszechstronnej użyteczności, jeśli chcecie móc pojechać kiedykolwiek chcecie, w deszczu czy słońcu, będzie wam lepiej z napędem na cztery koła.
You just are.
Przechodząc do skrzyni biegów, używanie jej daje frajdę, jest krótka.
Then there's the gearbox. So it is fun using this gearbox. It's short, it's snickety. I actually prefer the 6-speed manual that you get in the GT cars than this 7-speed, but you know, I'm splitting hairs.
Właściwie wolę sześciobiegową manualną skrzynię w modelach GT niż tą siedmiobiegową, ale wiecie, to dalej dobra skrzynia biegów.
I don't know if you noticed that actually.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale słyszycie?
Do you hear that?
Teraz już chyba tak.
There you go. <laughs> When you change down,
Kiedy zrzucam bieg, naprawdę słychać popcorn.
you really hear the rumble from the exhaust, the pop, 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 pop. And I noticed that more than in the automatic Turbo S that I drive at the moment.
I słyszę go bardziej niż w automatycznym Turbo S.
It just seems a bit more raucous, you hear more.
Wydaje się być bardziej dziki przez to, że bardziej go słychać.
Maybe it's to do with the soundproofing, but I don't know.
Może to wygłuszenie, nie wiem.
I don't know what's going on here.
Nie wiem też, co się tu dzieje.
This is the reality. You come out on a twisty road, and then you end up with some loon on a bike in front of you, riding like they're drunk, because they're a little bit bored.
Oto rzeczywistość. Jedziecie po krętej drodze i spotykacie gościa na motocyklu jadącego przed wami, jakby był pijany, bo pewnie trochę się nudzi, bo utknął za wolno jadącą taksówką.
I think that's because he's behind a taxi going slowly.
W każdym razie teraz nie mam wiele zabawy z manualnej skrzyni, więc włączam automat.
So now I enjoy the manual so much, I drive an auto. Still, when you take a car like this out for a blast at the weekend, you're not really planning on going somewhere, you're just driving for the hell of it.
W dalszym ciągu, jeśli weźmiecie auto na weekendowy wypad i nie zamierzacie jechać w konkretne miejsce, tylko sobie pojeździć, to jeśli wydarza się taka sytuacja, zatrzymujecie pojazd i zawracacie.
Which means that if this situation occurs, you just stop, turn around and go the other way. Which is what I'm going to do now, when I can find a place to turn around.
I to właśnie zrobię, kiedy już znajdę miejsce, w którym będę mógł zawrócić.
Place to turn, oh, here's one. There we go.
No, jest jedno.
So now I should feel the benefits of that rear wheel steering.
Teraz powinienem poczuć dobre strony posiadania tylnego układu kierowniczego, który sprawia, że auto jest bardziej mobilne.
Makes the car more maneuverable. That looks like a bit of a, oh, that looks like a drop. Oh no, I don't want to do this.
Chyba zbyt duży spadek, nie chcę tu zawracać.
I've got a bus coming. Oh no, that's too much of a drop.
Oj, nadjeżdża bus.
<laughs> Sorry, everybody.
Przepraszam wszystkich.
Let's try and turn around here.
Zawróćmy tu.
I didn't want to ground this beautiful car out.
Nie chciałbym zahaczyć tym przepięknym samochodem.
Let's try it in here.
Spróbujmy tutaj.
This is not good either.
Też nie za dobrze. Czy uda mi się zawrócić na tak małej przestrzeni?
Can I turn around in this small space?
Dalej skrętne tylne koła, pomóżcie mi.
Come on, rear wheel steering, help me out. I can do this.
Chyba mi się uda.
And now we have the freedom of an open road, so let's go again.
Teraz przed nami pusta droga, zatem zróbmy to znowu.
Oh! <laughs> You notice the torque vectoring there when you accelerate hard out of a tight turn.
Teraz można poczuć wektorowanie momentu obrotowego w czasie przyspieszania na ciasnym zakręcie. Czujecie się jak w katapulcie, kiedy z niego wyjeżdżacie.
It just hits pad you out of wheel, it just catapults you out of the bend. That is good. Oh yes, this is more Like it, no one to spoil my fun. Wait!
Wymaga się tu więcej zaangażowania, aby jechać szybko, więcej niż w przypadku Turbo S.
It does require more concentration and involvement to go fast in this car than a Turbo S. It really does, just the fact that it's rear-wheel drive.
Choćby przez wzgląd na to, że mamy tu napęd na tylną oś, można też dostrzec, że nie jest tak super szybki jak Turbo S.
You do also notice that it's not completely bonkers ballistic fast like the Turbo S, but really, it's easily fast enough.
Ale serio jest wystarczająco szybki.
The Sport Classic has some key design features which really make it stand out.
Sport Classic ma kilka kluczowych cech designu, które sprawiają, że się wyróżnia.
Most noticeable is this big stripe on the bonnet.
Najbardziej zauważalny jest wielki pasek na masce, uwielbiam go.
Love that. I also love the fact that they've actually put the creases for the bonnet close together so they match up perfectly with the stripe.
Uwielbiam też, że zbliżyli do siebie zagięcia na masce, dzięki czemu idealnie pasują do paska.
Really pleasing my OCD.
To dobrze działa na moją nerwicę natręctw.
And then if you go low, you can notice the car's got a double bubble roof like on a GT model, and that stripe just feeds straight into that gap in the roof.
Co więcej, kiedy się przyjrzymy, dostrzeżemy dach jak w modelu GT. To takie przyjemne dla mych oczu, bardzo mi się to podoba.
It is so pleasing to my eye. I like that a lot.
Z przodu mamy zderzak jak w Turbo, ale bez splittera jak w Turbo S.
Now you get the front bumper of the Turbo, but you don't have the extra lowerable splitter like you get on the Turbo S. You do have the Turbo S's dynamic lighting system though, which is good news.
Jednak lampy są dokładnie takie same jak w Turbo S, co jest dobrą wiadomością.
Then down the side, you've got unique classic alloy wheels, so 20 inches at the front, 21s at the rear, and there's this Porsche exclusive manufacturer badging here on the side in gold.
Z boku dostaliśmy unikalne klasyczne felgi aluminiowe. 20 z przodu, 21 z tyłu. Jest też złoty ekskluzywny znaczek Porsche.
Then there's some more bling round the windows as well, because you can get it in silver trim.
Jest też trochę więcej błyszczących elementów wokół okna, bo możemy zdecydować się na srebrne wykończenie, ale jeśli wolicie, możecie zrobić sobie też czarne.
But if you prefer, you can swap that out for black. Then you'll probably notice the big decals.
Pewnie zauważyliście wielką naklejkę, ogromna liczba i logo Porsche u dołu.
So you've got a huge number roundel and the Porsche logo down the side.
Innym kluczowym elementem designu jest to, że otrzymaliśmy nadwozie z turbo pod względem szerokości.
Another key feature of the car is the fact that you get a turbo body in terms of the width, so it's 1.9 meters wide as opposed to 1.85 meters for the other 911 models.
Ma ono 1,9 metra w przeciwieństwie do innych 911, które mierzą 1,85.
But unlike turbo models, there's no air vents here, which gave Porsche a bit of a problem cooling that turbocharged engine.
Jednak w przeciwieństwie do modeli turbo nie ma tu wlotów, co sprawiło Porsche mały problem z chłodzeniem tego turbodoładowanego silnika.
So what they've had to do is relocate the radiators down here, and the air comes over the top of the car through the gap in the double bubble roof, and then it cools the engine this way, which brings me on to this feature, the lovely ducktail spoiler.
Musieli zatem przenieść chłodnicę w to miejsce, a powietrze wlatuje przez otwór, który jest w dachu i w ten sposób chłodzi silnik, co też zbliża nas do tej cechy. Cudowny spoiler.
It is so pleasing once again, it's got that stripe on it.
Jest przepiękny, ma na sobie ten sam pasek.
This is the only model you can get with a ducktail spoiler.
To jedyny model, jaki możecie zdobyć z takim spoilerem.
Looks so cool.
Wygląda super. Mamy też złote logo Porsche i napis 911 Sport Classic też złote.
And then you've got gold badging here, and Porsche logo in gold, and then 911 Sport Classic in gold as well, which is quite blingy, but I do like it.
To takie trochę oślepiające, ale mi się podoba.
Now you get round tailpipes, which I've got as an upgrade on my Porsche 911 Turbo S daily driver.
Są tu okrągłe rury wydechowe, które mam w swoim ulepszonym Porsche 911 Turbo S.
And if you want to find out more about that car and what I think it's like to live with, click on the pop-out banner up there.
Jeśli chcecie dowiedzieć się o nim więcej i o tym, jak sprawdza się według mnie w codziennym życiu, kliknijcie w wyskakujące okienko u góry albo skorzystajcie z linku z opisu filmu.
You'll find the link in the description below to watch my video on that. Last thing to mention is the rear diffuser, which extends ever so slightly.
Ostatnią rzeczą wartą wspomnienia jest tylny dyfuzor, jest lekko wysunięty.
There's one thing I'm not so keen on about this car though, is this Porsche logo badge here.
Jest też rzecz, z której nie jestem zadowolony. Oto ona, logo Porsche w tym miejscu.
It just seems a little bit cheap and tacky on what is otherwise a very classy looking car.
Wygląda jakoś tanio i tandetnie jak na eleganckie auto.
But what do you think about the design?
A co wy myślicie o designie?
So put a pinned comment where you can vote on what you think is the best looking 911 model.
Głosujcie w przypiętym komentarzu, jaki model 911 wygląda najlepiej.
Go do it now.
Sport Classic ma dwie opcje wyglądu wnętrza: beżowy i czarny w kratkę.
The Sport Classic has two interior options. There's a beige one and then there's this black with check pattern. Both hark back to old 911s, as do the green effects on the dials.
Oba odwołują się do starszych modeli 911, tak samo jak zielone efekty na tarczach.
Actually, I've got that on my 911 Turbo S.
Właściwie to mam takie w moim 911 Turbo S.
You also get this 911 badge there.
Jest tu też logo 911 z napisem Sport Classic i numerem waszego samochodu.
It says Sport Classic and it's got your model designation This one is reading 000 because it's a pre-production car.
Tu mamy 000, bo to samochód przedprodukcyjny.
Now you might be thinking, that's a little bit too blingy for me, I don't like it.
Możecie myśleć, jest to dla mnie zbyt błyszczące, nie podoba mi się.
However, when you're driving along and the sun's in the right position, it actually reflects in the top part of the dash and it's just really cool.
Jednakże kiedy jedziecie, a słońce znajduje się w odpowiednim położeniu, to wszystko odbija się w desce rozdzielczej i wygląda super. Co jeszcze jest super, te zamszo podobne obicie z sufitu.
What's also really cool is this suede-like headlining. I love that.
Uwielbiam to. A jeszcze ten napis.
Sport Classic kick plates. You can upgrade the interior to have aluminium pedals for 250 quid.
Możecie dopłacić, żeby mieć aluminiowe pedały za 10 tysięcy złotych.
They should be standard.
Mamy tu super system audio, który jest niesamowity, ale kosztuje kolejne 10 tysięcy.
And this has got the upgraded Burmester sound system, which is brilliant, but it is a £2,200 option. Overall, it's a very nice interior.
Generalnie jest naprawdę ładnie. Podoba mi się, że fotel można konfigurować na 18 sposobów.
I like the fact that you've got 18-way adjustment on these seats. It is easy to get comfy.
Łatwo jest go ustawić tak, aby było wygodnie. A jeśli o tym mowa, przejdźmy do tyłu, tam już nie jest to takie łatwe.
Speaking of which, let's hop into the back where it's less easy to get comfy. Okay, so it's not that comfy back here, but one of the classic things about the 911 is that if you have to, you can give people a lift in the back seats, whereas many other sports cars don't even give you that option.
Dobra, z tyłu nie jest tak wygodnie, ale jedną z klasycznych rzeczy o 911 jest to, że w awaryjnej sytuacji możesz przewieźć ludzi na tylnym siedzeniu, w czasie gdy wiele innych sportowych aut nie ma takiej opcji.
And of course, you've got the Sport Classic pattern here to help liven things up.
Mamy tu klasyczny sportowy wzór, który pomoże nam ożywić wygląd, ale żeby być uczciwym, to można dostać podobny wzór w innych 911, jeśli zdecydujecie się na niego zapłacić.
Though, to be fair, you can actually get a similar pattern in other 911s if you're willing to pay for it, so it doesn't really set this car apart as much as it could do.
Zatem pod względem to auto nie wyróżnia się na tyle, na ile by mogło.
And that brings us 5 annoying things about the 911 Sport Classic.
To zbliża nas do 5 irytujących rzeczy.
Porsche's told me the exhaust fitted to this car as standard is the same as the one that I've got on my 911 Turbo S daily driver, but to me it just sounds a little bit better when you lift off the accelerator.
Porsche oznajmiło, że zamontowany tu wydech w standardzie jest taki sam jak 911 Turbo S, ale jak dla mnie on jest trochę lepszy. Kiedy dodamy gazu, powoduje on efekt...
It gives you some more blah, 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 kind of effect, <laughs> whatever that is. I'm gonna let you hear it for real. So, gotta rev it up.
Zwiększa obroty.
You say blah, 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 blah.
Słyszycie?
I'm sure my Turbo S doesn't do that.
Jestem pewny, że moje Turbo S tak nie robi. Jednak tak jak w moim Turbo S mamy tu soft limiter na poziomie 3,5 tysiąca obrotów, które sprawia, że auto brzmi jak odkurzacz.
However, just like my Turbo S, you've got a soft limiter at 3,500 RPM, which makes the car sound like a vacuum cleaner when you just floor the throttle when you're stationary.
Dalej zaprezentuj.
Go on, rev it! Yeah, see?
Widzicie? Odkurzam teraz dywan.
Cleaning my carpet now.
Do bani.
Rubbish. It's not so Sport Classic.
To wcale nie jest sportowe i klasyczne.
They let you rev them all the way up back in the day. While you can get lane keeping assist for the Sport Classic, and Porsche charge you around £1,000 for it, you can't get adaptive cruise control where it'll keep you a safe distance from the car in front.
W czasie, gdy możecie mieć układ wspomagający utrzymanie pasa ruchu w Sport Classic, za który zapłacicie 5000, to nie możecie sprawić sobie adaptacyjnego tempomatu, który pomógłby wam w utrzymaniu bezpiecznej odległości od samochodu przed wami.
Just basic cruise control, which is completely pointless in a European country where there's lots of traffic on the roads.
Jest tu jedynie podstawowy tempomat, który jest totalnie bez sensu w krajach europejskich, gdzie na drogach panuje duży ruch.
Why can't you get it in this car?
Czemu nie można go dostać w tym aucie?
You can get cruise control on other Porsche.
Można go mieć w innych modelach Porsche.
It's bonkers.
Dziwne. Chcę go i potrzebuję go.
I want it. I need it.
Wymagam go!
I demand it! Old 911s used to have wheels made by a brand called Fuchs.
Dawne 911 miały felgi zrobione przez firmę Fuchs.
And when Porsche last did a Sport Classic, it was a 997 generation, and those wheels were also made by the brand Fuchs.
Kiedy Porsche ostatni raz zrobiło Sport Classic, był to model 997 generacji i tamte felgi też były zrobione przez Fuchs.
Now with this latest version, they have designed the alloy wheels to look like Fuchs alloy wheels, but they're not actually made by the brand Fuchs.
A teraz w ostatnim modelu zaprojektowali felgi, aby wyglądały jak te stworzone przez Fuchs, ale nie są tworem tej marki. I to mnie irytuje.
And that really fucks me off.
Przez to mam na nich focha albo fucha.
You can only get this car with a manual gearbox.
W tym samochodzie mamy do wyboru tylko manualną skrzynię, dzięki niej jazda będzie odrobinę sprawniejsza i to nawiązanie do starszych 911 i tak dalej.
Now I get it, it makes it more pure to drive, and it harks back to old 911s, yada, yada, yada.
Jednak niektórzy ludzie mogą chcieć taki design samochodu oraz to, że ma napęd na tylną oś, ale z silnikiem turbo, tylko że z automatyczną skrzynią.
But some people might want this car's design and the fact that it's a rear-wheel drive with a turbo engine, but they want an automatic gearbox, and that PDK is brilliant.
Więc skrzynia PDK byłaby doskonała.
I actually think I'd rather have it with an automatic gearbox.
Osobiście nawet wolałbym mieć tu automatyczną skrzynię.
Choice is a good thing.
Wybór to dobra rzecz. Co więcej, ze względu na to, że to manual, jest odrobinę mniej efektywny, ma zatem wyższy poziom emisji niż turbo.
Also, because this is the manual, it's actually slightly less efficient, so has higher emissions than the turbo Even though the Turbo is certainly more powerful and heavier.
Mimo iż turbo ma więcej mocy i jest cięższe.
The Sport Classic costs an eye-watering £214,000.
Sport Classic kosztuje 1 200 000, Turbo S natomiast, które jest wyraźnie szybsze, to koszt niecałego miliona.
A Turbo S, which is noticeably quicker, is a mere £169,000. A pittance by comparison.
No trochę robi różnicę, co?
However, it doesn't really matter.
Jednak to bez znaczenia, wszystkie są wyprzedane.
These are all sold out. And that goes for 5 good things about this car.
A to zbliża nas do 5 dobrych rzeczy o tym samochodzie.
You see, if you are one of those lucky people to get that occasion, because these are going to be rare, only 1,250 will be sold worldwide, you'll probably make quite a bit of money on it.
Widzicie, jeśli należycie do szczęśliwych osób, które mają ten model, ze względu na to, że są naprawdę rzadkie, będzie ich tylko 1250, będziecie mogli na nim dobrze zarobić.
Hashtag profits.
#profit.
The Sport Classic weighs in at 1,570 kilos, which is 70 kilos less than a Turbo S.
Sport Classic waży 1570 kg, czyli o 70 kg mniej niż Turbo S. Częściowym tego powodem jest to, że nie ma napędu na 4 koła, a skrzynia biegów jest manualna, a nie automatyczna.
Now, part of the reason for that is that it doesn't have a four-wheel drive system and it's a manual rather than automatic.
Na lewego redukowano też m.in.
But also there's some weight-saving measures, such as a carbon fibre bonnet and carbon fibre roof.
masce i dachu z włókna węglowego.
You can choose whichever two numbers go in this roundel here.
Możecie wybrać, jakie dwie cyferki będą umieszczone w tym kółeczku.
Porsche's gone for 6 and 0 to celebrate 60 years of the 911, though they're a little bit premature because it's not actually 60 until 2023.
Porsche wybrało 6 i 0, aby uczcić 60 lat modelu 911. Trochę za wcześnie, bo 60 styknie w 2023.
Anyhow, if you don't like this roundel or this Porsche logo here, you can have them removed because they're stickers.
W każdym razie, jeśli ta liczba wam się nie podoba lub to logo Porsche, możecie je usunąć, bo to naklejki.
Don't remove them yourself, you just deselect them when you buy the car.
Nie usuwajcie ich na własną rękę, po prostu zrezygnujcie z nich w czasie kupowania, chociaż osobiście mi się podobają.
Though I personally quite like it. The Sport Classic gets a nose lift as standard, which is handy if you need to drive up a curb or a steep driveway.
Auto jest wyposażone w funkcję podnoszenia przodu w standardzie, co jest pomocne, kiedy musicie wjechać na krawężnik albo podjazd.
Also, it's linked to the satellite navigation system, which means the car will remember where you last lifted the nose, and if you want it to, it'll automatically lift at that location next time.
Co więcej, jest to połączone z nawigacją, więc auto zapamięta, gdzie ostatnio użyłeś tej funkcji i następnym razem zrobi to automatycznie. Z racji tego, że nie ma tu napędu na 4 koła, przedni bagażnik jest o 4 litry pojemniejszy niż w Turbo S.
Because it's not got a four-wheel drive system, the boot on the Sport Classic is 4 litres larger than the Turbo S at 132 litres, and it does feel slightly less uncomfortable to sit in.
W sumie pojemność wynosi 132 litry i jest tu odrobinę mniej niewygodnie, aby usiąść.
Now, if you want to, you can pay Porsche an extra £4,000 for a bespoke Sport Classic luggage set.
Jeśli macie ochotę, można zapłacić 15 tysięcy za specjalny zestaw bagażowy Sport Classic.
And if you buy this car, you then unlock the ability to buy a Sport Classic watch.
A jeśli kupujecie to auto, odblokujecie możliwość zakupu zegarka Sport Classic, jednak kosztuje on ponad 50 tysięcy.
Though it does cost £12,500. What I do is just get a smartwatch like this and then get a Sport Classic base.
Ja wolę kupić smartwatch i ustawić tło w stylu Sport Classic.
I've done that with a Rolex base, but this is effectively a Rolex, but it's a lot less.
Teraz mam w stylu Rolexa, patrzcie. Wygląda jak Rolex, ale kosztuje dużo mniej. A też pokazuje godzinę. Większość osób, które chcą model Sport Classic, użyją go w czasie wypadów na weekend albo odstawią go do garażu i poczekają, aż zyska na wartości.
Most of the people that buy this Sport Classic will use it for a blast at the weekend, or they'll probably put it in storage and wait for it to accumulate in value. However, sometimes they might need to get into town.
Jednak czasem może się zdarzyć, że pojadą nim do miasta, a tam czeka nas kilka wad w jego sportowej naturze.
That's where there are a few downsides to its sporty nature. I'm in the middle of Stuttgart, I'm on a slight incline at the lights, and I've got to do a hill stop.
Jestem w środku Stuttgartu, na niewielkim wzniesieniu, stoję na światłach. Czekam nieruszenie pod górkę.
Obviously, I have hill hold control, but now I'm pulling away, slightly heavy clutch.
Oczywiście jest tu asystent ruszania pod górę, ale mimo wszystko to nie jest całkiem proste.
I didn't stall it, which is good, but when you're driving around in traffic, having a manual gearbox is definitely less good than having an automatic.
Sprzęgło jest ciężkie, nie przeciągnąłem go, co jest dobre. Jednak gdy jedziecie w godzinach szczytu, posiadanie manualnej skrzyni jest mniej wygodne niż posiadanie automatycznej.
I'm going to stop again.
Będziemy musieli się znowu zatrzymać, widzicie?
My left foot is doing far too much work.
Lewa stopa wykonuje o wiele za dużo pracy.
Yes.
Jak coś, to nie trąbią na mnie. Okej, znowu ruszamy.
Okay, we go again.
Lewa stopa.
Left foot.
Po chwili można zauważyć, że sprzęgło jest ciężkie.
After a while, you do notice that this clutch is quite heavy.
Moja jazda jest dość nierówna.
My driving's a bit dirty.
Nie mogę winić hamulców, choć czasem hamulce węglowo-ceramiczne mogą być trochę za mocne w czasie jazdy z mniejszą prędkością.
Can't fault the brakes though. Sometimes carbon ceramic brakes can be grabby when you get at low speeds. These are Turbo S is better in town.
Te są ok, ale w Turbo S jeździ się lepiej po mieście, bez dwóch zdań.
Definitely, definitely, definitely. What I can't complain about though is the suspension.
Nie mogę narzekać jednak na zawieszenie, jeśli wybierzecie miękkie ustawienia, naprawdę świetnie radzą sobie z nierównościami, zatem jest wygodnie.
When you've got it in soft setting, it does a really good job of dealing with bumps, so it's actually quite comfy. Another thing that's good is the rear-wheel steering.
Kolejną pozytywną rzeczą są skrętne tylne koła, które sprawiają, że auto jest bardziej zwrotne.
It just makes the car a little bit more manoeuvrable than a 911 would be without It. Then comes the steering.
Potem dochodzimy do układu kierowniczego.
So this has the upgraded Power Steering Plus, which just makes it a bit lighter when you're at town speeds.
Tutaj mamy ulepszony, który sprawia, że kierowanie jest nieco delikatniejsze w czasie jazdy na mieście.
It is a €200 option, but probably worth it if you're going to be driving in town, if this car isn't the best anymore.
Kosztuje to 200 euro, ale jest tego warte, jeśli będziecie jeździć po mieście. Chociaż nadal nie będzie idealnie.
Does that make any sense?
Czy to ma sens?
What's the Sport Classic like when you're driving on the motorway?
Jak sprawdza się Sport Classic w jeździe po autostradzie?
Well, once again, that manual gearbox is a little bit of a pain.
Cóż, ponownie ta manualna skrzynia biegów jest małym ciężarem.
So you've got 7 gears, right?
Mamy tu 7 biegów, prawda?
Until you get used to it, you find yourself in the wrong gear.
Dopóki się do nich nie przyzwyczaicie, ciężko będzie wam znaleźć ten właściwy.
Like, where's 7?
Gdzie on jest?
I can't even find 7.
Gdzie jest siódemka?
Where is 7th? Have I lost 7th?
Nie mogę jej znaleźć. Zgubiła się?
6, 7.
6? 7. O, jest.
There it is. <laughs> I have done this before, people, honest.
Robiłem to już wcześniej, serio. A więc wreszcie siódmy bieg, ekonomiczna jazda.
So, you know, finally, you're cruising in 7th for economy. And then you need to overtake.
Nadchodzi moment wyprzedzania, zmieniacie bieg na niższy, nawet jeśli macie jeszcze dużo obrotów w zapasie.
You absolutely positively have to change down gear, even though you've got bags of torque in this engine. So here I am, I need to accelerate, flooring it.
Teraz muszę przyspieszyć, wciskam pedał do oporu i znów zmiana biegu na niższy, jeśli chcemy przyspieszyć.
Yeah, you've got to go and change down if you want to accelerate. If you've got an automatic, it does it all for you, which makes cruising and some of the overtaking a lot easier.
Jadąc na automacie wszystko to zrobi za was, co sprawia, że jazda oraz wyprzedzanie jest o wiele łatwiejsze. Jest jednak pewna zaleta manualnej skrzyni.
There is an advantage though to the manual gearbox. So one of the problems I have with my Turbo S is the fact that I like to run it in sport mode for the engine.
Jednym z problemów, który mam w swoim Turbo S jest to, że lubię w nim jeździć w trybie sport, przez co naprawdę mocno szarpie.
That means you've got the sharp throttle response.
Jednakże nie da się odseparować reakcji silnika od skrzyni biegów, co znaczy, że zawsze trzyma was w zbyt niskim biegu, co jest nie za bardzo relaksujące.
However, you can't actually separate the response of the engine from the gearbox also being in sporty mode, which means it's always holding you in too low a gear, which isn't so relaxing.
Tu nie ma tego problemu, ponieważ z manualną skrzynią sami wybieracie bieg, po czym tryb sport kontroluje odzew przepustnicy.
You don't have that problem here because with the manual, you're choosing the gear, then the sport mode just controls the throttle response, which is good.
To jest dobre.
One thing that's not quite so good though is the noise.
Co jednak tak dobre nie jest, to hałas. Modele 911 zawsze są głośne.
So 911s are always noisy. You get a little bit confused because you think they're luxury cars based on their interior quality.
Trochę to dziwne, bo w końcu to samochody luksusowe, biorąc pod uwagę jakość wykonania ich wnętrz, jednakże nie są tak relaksujące jak coś typu Audi RS6.
However, they're just not as relaxing as something like a Audi RS6. And if you want to see my full in-depth review of that car I actually ran for a while, click on the pop-out banner up there.
A jeśli chcecie zobaczyć moją szczegółową recenzję tego auta, które miałem przyjemność jeździć przez dłuższy czas, kliknijcie w wyskakujące okienko.
And this Sport Classic is a little bit noisier than a standard 911 because it's got less soundproofing and you get such a noise from those big rear tyres echoing around the cabin.
W tym Sport Classic jest odrobinę głośniej niż w 911, ze względu na to, że ma mniej izolacji, a te ogromne tylne opony generują ogromny hałas, który roznosi się po kabinie. W każdym razie spróbujmy znowu wrzucić siódmy bieg, ciekawe czy mi pójdzie lepiej.
Anyway, let's have another go at this. Go into seventh gear, easier now.
6,
Yeah, 6, 7.
7. Okej, chyba to rozgryzłem.
Okay, I think I figured that out. You can't go from 5th straight to 7th.
Nie da się wrzucić z piątki od razu na siódmy.
I mean, you probably shouldn't do that anyway, but sometimes I like to skip a gear because I'm lazy.
Nie powinno się tego robić, ale czasem lubię przeskoczyć jakiś bieg, bo jestem leniwy.
So you have to go 6th.
Zatem najpierw musicie wbić szósty, a potem siódmy.
Porsche says the Sport Classic will do 0 to 60 in 4.1 seconds.
Porsche twierdzi, że Sport Classic do setki przyspieszy w 4,1 sekundy, jednak jak jest w rzeczywistości?
But what will it really do in my hands?
Wszystko w moich rękach. Co mamy?
What we got? 4.53.
4,53.
All right, let's have another go.
Jeszcze jedna próba.
See if I can go quicker this time.
Zobaczymy, czy będzie szybciej.
Oh yes, 4.50.
O tak, 4,5.
One last go.
Ostatni raz. Teraz lepiej.
That's better.
Ile mamy?
What we got? Woohoo!
4,46.
4.46. Not quite 4.1 though.
Chociaż daleko do tego 4,1.
Manual's just a bit hard to launch.
Manualami startuje się gorzej.
They probably had a racing driver do it with a 4.1.
To 4,1 pewnie wykręcił jakiś kierowca wyścigowy, ja jestem średniakiem.
I'm semi-pro.
Zatem jaki jest mój finałowy werdykt o Porsche 911 Sport Classic?
So there was my final verdict on the Porsche 911 Sport Classic. Should you avoid it? Should you consider it? Should you shortlist it?
Czy powinniście go unikać, rozważyć, dodać do listy, a może kupić od razu?
Or should you just go right ahead and buy it? Well, it's a Porsche 911, so it's brilliant.
Cóż, to Porsche 911, więc jest cudowne.
However, if you take that out of the equation and you compare it to other 911s, and if you forget all about investing and how much this could be worth in future, and you look at it at the price it is and what you get for your money and the other cars in the range, I would say avoid the 911 Sport Classic.
Jednakże kiedy na chwilę o tym zapomnimy i porównamy go z innymi 911, jednocześnie zapominając o inwestowaniu oraz o tym, ile może być warty w przyszłości, spoglądając tylko na jego cenę i na to, co za nią dostaniemy oraz na inne modele w tej cenie, powiedziałbym, że powinniście go unikać.
Reason being, if you want outright performance and everyday usability and you've got a lot of cash, get a Porsche 911 Turbo S, it's actually cheaper than this.
Ponieważ jeśli zależy Wam na czymś do użytkowaniu na co dzień i macie dużo pieniędzy, lepiej postawcie na Turbo S. Właściwie jest tańszy. Dodatkowo jeśli zależy Wam na prawdziwej 911, z którą czasem pojedziecie na tor, postawcie na GT3.
Also, if you want a real pure driving 911 and you're going to go on track occasionally, get a 911 GT3, manual or automatic, you decide.
Z automatyczną lub manualną skrzynią biegów sami zdecydujcie.
Also, cheaper than this.
On jest tańszy od tego.
If you want a rear-wheel drive turbocharged 911 that's great on the road, get yourself a 911 GTS and spec it up with a lot of the options that could actually fit from this car to that car.
Jeśli natomiast zależy Wam na 911 z turbo z napędem na tylną oś, która doskonale sprawdzi się na drodze, kupcie GTS. Możecie dodać do niego wiele opcji, jakie posiada ten model. Jednakże jeśli szukacie czegoś z najlepszym stosunkiem jakości do ceny i zarówno czegoś dostosowanego do szybkiej jazdy po drodze i świetnej zabawy, kupcie zwykłą Carrerę z automatyczną lub manualną skrzynią.
However, if you want the best value for money and a car that's fast enough for the road and really good fun, just get a normal entry-level Carrera, manual or automatic. You decide, you'll save a bunch of cash.
Wy decydujecie. Zaoszczędzicie mnóstwo kasy.
Anyway, I hope you all enjoyed that bit of useful Porsche 911 buying advice, and that you enjoyed this video as well.
W każdym razie mam nadzieję, że przydadzą Wam się te wszystkie użyteczne porady na temat zakupu 911 i że film Wam się podobał.
If you did, give it a like. Let me know what you think of my verdict in the comments below.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę.
Click on those windows there for some more videos, and on that box there to go to carwow to sell your car.
Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. A jeśli klikniecie któreś z tych okienek, to przeniesiecie się do naszych innych filmów.
You listen to videos and photos, and our dreams will bid on your car, and you'll know how much it's really worth.
Dzięki za oglądanie.
Thanks for watching.
Do zobaczenia.